Polska zbankrutowała w 1981 roku, pół roku przed stanem wojennym. Przestała obsługiwać swoje zadłużenie zagraniczne. Bankructwo państwa zawsze jest decyzją polityczną. Główną konsekwencją bankructwa jest to, że tracisz zaufanie na rynkach finansowych i wylatujesz z tych rynków finansowych często na wiele lat, co utrudnia ci potem zarządzanie państwem.
Prosisz widzów, żeby się odzywali i komentowali to, co my robimy.
Ja? A, tak.
Więc kiedy my opowiadamy o tym, czy Stany Zjednoczone mogą zbankrutować, oni mówią Stany. Czy Polska może zbankrutować? I proszą, żebyśmy o tym na poważnie porozmawiali.
Oczywiście, każdy może zbankrutować i wszystko.
Każdy kraj może zbankrutować?
Kraj też może zbankrutować. Tylko że trzeba uważać, co to znaczy tak w ogóle to bankructwo.
Mhm.
Bankructwo jest wtedy, kiedy nie uregulowałeś swoich zobowiązań. Nie uregulowałeś, bo nie masz pieniędzy.
Mhm.
To jakby to, że nie masz pieniędzy, do tego prowadzi.
Mhm, mhm. I to trwa.
To zależy, czy to trwa, czy nie. Tak właściwie na rynkach finansowych przyjęło się, że mówi się o tak zwanym defaulcie. Nie wiem, czy to można przetłumaczyć na bankructwo po polsku.
Mhm.
Default jest wtedy, kiedy jest jakaś seria obligacji na rynku wyemitowana przez dane państwo i to państwo tej serii nie obsługuje, czyli albo jej nie wykupiło, albo nie wypłaciło odsetek, albo przesunęło, zmieniło jakiekolwiek warunki wypłacania tych odsetek, czyli że nie teraz, tylko później, nie tyle, tylko o połowę mniej, a drugą połowę za 3 lata, albo nie od wszystkich obligacji, tylko jak zmieniasz warunki tego kontraktu, który był na początku, to już może funkcjonować jako default.
Mhm.
Od tego są ubezpieczenia na rynkach finansowych, tak zwane CDS-y. Ci, którzy mają te obligacje, mogą uruchamiać te CDS-y i zgłaszać się po odszkodowania do banków, które wystawiły, bo te CDS-y są papierami wartościowymi. I to uruchamiana jest cała procedura i od tej właśnie proceduralnej strony można powiedzieć, że wtedy jest bankructwo.
Mhm. Czyli nie umiesz zarządzić własnym długiem.
Tak, natomiast mam wrażenie, że dla większości ludzi, którzy są w stanie ekscytować się tym, że Stany zbankrutują, albo nie wiem, Rosja zbankrutuje, albo Polska zbankrutuje, to taka wizja może być troszeczkę rozczarowująca, bo w niej nie ma żadnych fajerwerków tak naprawdę. Z punktu widzenia zwykłego człowieka niewiele się zmienia. I tutaj tym się różni bankructwo państwa od bankructwa firmy, bo wydaje mi się, że najczęściej nam się bankructwo kojarzy z tym, jak to wygląda w przypadku przedsiębiorstw.
Mhm.
Jak przedsiębiorstwo bankrutuje, to znika. Tak? Zbankrutowało i go nie ma. Jest masa upadłościowa i bywają, tak, ale generalnie jest masa upadłościowa, jest syndyk, syndyk wyprzedaje ten majątek, spłaca wierzycieli z pieniędzy ze sprzedaży majątku.
No wiesz, są jakieś plany naprawcze bywają, coś tam się ratuje czasem. Mhm. Mhm.
Tak, prawo upadłościowe tak mówi, tak?
Tak.
De facto to się nazywa upadłość, a nie bankructwo, ale chodzi o to samo, nie?
Mhm.
I to jest jakby namacalne i bardzo wyraźne, prawda? Była jakaś firma, funkcjonowała, upadła i nie ma firmy. Chyba że przeszła właśnie jakiś tam proces naprawczy. Ale ten proces naprawczy też jest wyraźny i namacalny i często jest bardzo bolesny. A w przypadku państwa to państwo dalej funkcjonuje. Państwo może zbankrutować i dalej istnieć. I już. Polska zbankrutowała w 1981 roku, pół roku przed stanem wojennym. Przestała obsługiwać swoje zadłużenie zagraniczne. Nie wiem, czy ktoś to jakoś specjalnie poczuł.
Myślę, że już myśleliśmy o czymś innym w tamtym czasie. Znaczy nasi rodzice.
No właśnie, no właśnie. I rząd Wojciecha Jaruzelskiego tłumaczył całemu narodowi, że musimy oszczędzać i zacisnąć pasa, bo nie mamy na obsługę zadłużenia. A wszyscy mówili, co oni tutaj chcą nas oszukać przecież, prawda? <laughs> Ukraina od momentu napaści na nią przez Rosję, tak naprawdę, gdyby się trzymać ściśle definicji, to już zbankrutowała dwa razy i za chwilę zbankrutuje trzeci raz. I co z tego? Tak, no, nic tak naprawdę.
Mhm.
Znaczy Ukraina ma całą masę różnych innych problemów, prawda? Bankructwo Ukrainy polegało na tym, że najpierw się dogadała z wierzycielami w sprawie wcześniejszych długów i częściowo oni je umorzyli, czyli została wprowadzona zmiana początkowych warunków, więc to już funkcjonuje jako jakby bankructwo.
Mhm.
Pierwszy raz to nastąpiło, jak zajęli Krym w 2014, drugi raz w 2022, jak już się pojawiła pełna napaść i za chwilę będzie zmiana warunków, bo przypadają w tym momencie w czerwcu odsetki od obligacji wyemitowanych w 2015 roku i Ukraina już zapowiedziała, że nie spłaci tych odsetek teraz.
Mhm.
Bo nie, bo ma ważniejsze sprawy na głowie.
Mhm.
Co też jakby dodatkowo, to jest dodatkowy wątek, to wskazuje, że bankructwo państwa zawsze jest decyzją polityczną.
Tak.
To prawie nigdy nie mamy takiej sytuacji, że nie ma wyjścia. Zawsze jest wyjście jakieś i to zawsze politycy podejmują na końcu decyzję. Tak, jeśli jest bardzo dużo potrzeb i za mało pieniędzy, to zawsze jest do podjęcia decyzja, czy w przypadku Ukrainy oszczędzamy na armii, która jest właśnie na froncie, czy oszczędzamy na ludziach, którzy żyją w domu, nie mają prądu, czy oszczędzamy na inwestorach zagranicznych, którzy nam pożyczyli pieniądze i powiemy im, że oddamy im nie teraz, tylko za 5 lat.
Jasne.
Tak? I najłatwiej wtedy podejmuje się tą decyzję, że jednak robisz kuku inwestorom, a nie swoim własnym obywatelom, nie? I to właśnie za chwilę zrobi znów Ukraina. I jakby wszyscy to rozumieją na świecie i nikt nie ma pretensji, nie sądzę, żeby były jakieś procesy sądowe, natomiast de facto to oznacza, że ona nie dotrzymuje swoich zobowiązań właśnie w tej chwili.
De facto tak, ale czy to oznacza w takim razie, że tym różni się bankructwo firmy, bankructwo obywatela od bankructwa kraju, że jest tak wiele różnych instrumentów, tak wiele różnych osób zaangażowanych w ten proces kupowania długu, że właściwie jak nie w tą uliczkę uciekniesz, to w drugą uciekniesz i zawsze znajdzie się jakaś poduszka?
Główną konsekwencją bankructwa jest to, że tracisz zaufanie na rynkach finansowych i wylatujesz z tych rynków finansowych często na wiele lat, co utrudnia ci potem zarządzanie państwem. Przez to ten kraj, przez ten czas, kiedy nie ma dostępu do rynków, najczęściej po prostu wolniej się rozwija. I jeśli ta sytuacja trwa wystarczająco długo, to w końcu ci obywatele zaczynają to czuć, bo wtedy jeśli nie masz dostępu do rynków finansowych, czyli nie możesz finansować części wydatków długiem, no to musisz podnosić podatki albo musisz mniej wydawać wtedy.
Mhm. A kto to kupi, nie? W tym sensie, kto kupi wyższe podatki z twoich obywateli.
Tak.
Ale jak popatrzymy sobie na historię, nawet taką nie za bardzo odległą, ta ukraińska jest bliska, ale taka inna, kiedy wojny takiej nie było, grecka, prawda?
Tak. Mhm.
To był bankrut. Wszyscy o nim tak mówili.
Tak.
Grecja była właściwie wyklęta z całej Europy, a już na pewno bardzo mocno wyklęta w strefie euro, a jednak wciąż ma się nieźle. Jak to wyglądało wtedy?
No teraz ma się nieźle, ale jednak przeszła przez swoje piekło. W Grecji doszło do tego, że nawet, co się naprawdę bardzo rzadko zdarza w bardzo drastycznych podbramkowych sytuacjach, tam rewidowali ustalenia ze społeczeństwem w sprawie emerytur chyba, z tego co pamiętam, po prostu obniżali ludziom emerytury. Więc to było naprawdę bolesne. Natomiast sytuacja Grecji była specyficzna z kilku powodów. No najbardziej specyficzne było to, że jednak jest to kraj, który należy do strefy euro, czyli tak naprawdę nie ma kontroli nad swoją własną walutą. Przyjęte jest to, że kraje nie bankrutują w swojej własnej walucie, ponieważ swoją własną walutę w razie czego w sytuacji podbramkowej mogą dodrukować. I to jest lepsze rozwiązanie niż bankructwo. To jest rozwiązanie, w którym oczywiście ryzykujesz tym, że za chwilę będziesz miał inflację przez to.
Inflację będziesz miał taką, że hej.
No ale okej, no to będziesz miał inflację, no to wtedy już będziesz walczył z tą inflacją. Generalnie napisano już tyle książek o tym, jak walczyć z inflacją, że rządy na świecie wiedzą, jak to, <laughs> mniej więcej wiedzą, jak to robić. I to nie jest tak duży problem, więc możesz uniknąć bankructwa, narażając się na ryzyko inflacji. To jest taki deal, który jest do wzięcia moim zdaniem w wielu przypadkach. Natomiast to jest w ogóle nieosiągalne w sytuacji, w której masz zadłużenie zagraniczne, bo zagranicznej waluty nie dodrukujesz.
Czyli Polska 81 dolary, tak?
Tak, to jest zadłużenie w amerykańskich dolarach, bo byliśmy na tyle nieprzewidujący w czasach Edwarda Gierka, że zaciągnęliśmy dług w dolarach w Stanach Zjednoczonych.
Grecja euro.
Pal licho, że w dolarach. Dług o zmiennym oprocentowaniu to był, tak? Potem przyszła wysoka inflacja w Stanach i to oprocentowanie wystrzeliło w górę i nagle okazało się, że nie mamy na odsetki.
Nie nadążamy. I masz Grecję z jej obcą walutą, czyli euro.
Głupie. Grecja.
Obcą, nie obcą.
No właśnie, bo w kontekście Grecji tak właściwie okazało się w trakcie tego kryzysu, walutą Grecji jest euro, ale to euro funkcjonuje tak jak waluta obca tak naprawdę, bo <laughs> Europejski Bank Centralny, który emituje to euro, nie jest instytucją grecką, tylko europejską. Grecy nie mają żadnego przełożenia na ten Europejski Bank Centralny i ten Europejski Bank Centralny się ich w ogóle nie słucha i nie chce grać tak, jak oni by chcieli.
I mówi, nie, nie będziemy was tutaj wyciągać za uszy z kryzysu, musicie wprowadzić swoje własne reformy, tnijcie wydatki, równoważcie sobie budżet i tak dalej, i tak dalej. Tak? To był jakby taki bardzo specyficzny przykład tego, co się dzieje, kiedy jesteś zadłużony w walucie obcej tak naprawdę. I to jest bardzo ważny argument w ustach tych wszystkich, którzy nie chcą wchodzić do euro i którzy mówią, że tak właściwie to euro, z jednej strony to jest nasza wspólna waluta, ale z drugiej strony ona jest niczyja. Znaczy z punktu widzenia każdego pojedynczego państwa ona może funkcjonować tak jak waluta obca. Trochę. I to się jakby potwierdziło w przypadku Grecji, przez to ona miała znacznie większe kłopoty. Natomiast osobną historią jest, dlaczego w ogóle Grecja wpadła w te kłopoty też, tak? Bo się przyjęło mówić, że to dlatego, że była nadmiernie zadłużona. Dzisiaj Grecja jest jeszcze bardziej zadłużona niż wtedy i nie wpada w żadne kłopoty, co moim zdaniem pośrednio pokazuje, że to nie chodziło o wysokość zadłużenia. To chodziło o to, że Grecja oszukiwała, została przyłapana na oszustwie, na fałszowaniu danych oficjalnych, statystycznych. Jak kapitał zagraniczny, te wszystkie banki zagraniczne amerykańskie to zobaczyły, to powiedziały sobie, o nie, wychodzimy z tej Grecji, bo oni są niepoważni, oni fałszują dane. I to wyjście spowodowało pierwszą odsłonę kryzysu, wtedy, kiedy trzeba było tą Grecję ratować. Ona sama nie mogła się ratować, bo była w strefie euro. Bruksela powiedziała, że nie ratujemy Grecji, bo niech ona sama sobie ogarnie swoje własne podwórko za pomocą bardzo kosztownych reform. Więc to było pogłębienie tego kryzysu, bo rynek zobaczył, że nie będzie ratunku. A potem jeszcze wyszedł minister finansów Niemiec Wolfgang Schäuble i zaczął opowiadać o tym, że być może Grecję trzeba wyrzucić ze strefy euro. Jak on to zaczął opowiadać, to w ogóle już się wszystko posypało, była panika i to już wtedy Grecja była nie do odratowania. Więc bardzo specyficzna sytuacja, znaczy jedyna w swoim rodzaju.
Ale jednak odratowana i też myślę, że gdyby nie...
Znaczy w końcu Grecja zbankrutowała, bo trzeba było jej zredukować zadłużenie, zamienić zadłużenie wobec prywatnych banków na zadłużenie wobec Komisji Europejskiej i Międzynarodowego Funduszu Walutowego. To zadłużenie do dzisiaj jest nie do końca spłacone, natomiast potem Grecja przeszła przez absolutnie kolosalną recesję, która oznaczała dramaty wielu tysięcy ludzi, niewinnych tak właściwie, bo to nie była ich wina, tylko ich rządów wcześniejszych. No i oczywiście tak jest w przyrodzie i w gospodarce też, że jak coś odpowiednio mocno spadnie, to potem się odbije, więc Grecja jak spadała przez tam 4 czy 5 lat, to w końcu zaczęła się odbijać i teraz wygląda już zdecydowanie solidniej i lepiej. Rentowność greckich obligacji jest niższa niż amerykańskich, <laughs> chociaż to jest efekt różnicy w stopach procentowych w strefie euro i w Stanach, ale tak jest.
Ale zobacz, jak to brzmi. Ale jak to brzmi.
Jak to brzmi, prawda? No właśnie. Więc teraz już Grecja tam wyszła na prostą, ale ile lat minęło?
Czy była jakaś nauczka, to znaczy, że ten case grecki, mimo że był wyjątkowy, tak jak mówisz, i choć nie jest to jedyny pewnie kraj, który oszukuje, czy w ogóle nie jedyna sytuacja, gdzie spotykasz się z oszustwem, Zostały podjęte jakieś takie decyzje, które mają wpływ na to, co dzisiaj możesz zrobić ze swoim zadłużeniem jako państwo należące do Unii Europejskiej, czy nie?
Powstało szereg instytucji, funduszy w ramach strefy euro, które miały być uruchamiane w jakichś właśnie takich kryzysowych sytuacjach.
Mhm.
Tyle, że potem już nie mieliśmy takiego kryzysu, więc one są jakby nieużywane w tym.
Okej.
Generalnie od czasu kryzysu greckiego, czyli od 2012 roku, wydaje się, że w strefie euro jest wszystko w porządku. Znaczy to nie jest miejsce, które charakteryzuje się wysokim tempem wzrostu gospodarczego i tak dalej, ale nie ma tutaj żadnych jakichś tam kryzysów finansowych, więc od tej strony mam wrażenie, że ta Grecja może podziałała rzeczywiście tak trochę otrzeźwiająco na wszystkich.
Mhm. Mhm. Swoją drogą, szanowni widzowie, słuchacze, ci młodsi, 2012 rok, zakładam, że już byliście na świecie, ale być może jeszcze tej sytuacji nie pamiętacie.
Wtedy było euro w Polsce, Mistrzostwa Europy w piłce nożnej.
W Polsce i na Ukrainie.
W Polsce stadiony i na Ukrainie i piłka nożna, a Grecja bankrutuje w tym momencie.
Tak. Ale ja chciałbym się jeszcze cofnąć, bo jak mamy kryzys bankowy, upadek Lehman Brothers w Stanach Zjednoczonych, czyli jesteśmy no jeszcze przed nawet 2010 rokiem, ale to też miało swoje konsekwencje w Europie, prawda?
Tak. 2008.
Bo Islandia, Irlandia, o ile dobrze pamiętam, to też były takie kraje na granicy bankructwa.
Oczywiście. Mhm.
I pamiętam, nawet nie wiem, jak to się zaczęło, ale taki moment, kiedy Islandia była tak dumna, że spłaciła Polsce pieniądze, które myśmy jej pożyczyli, myśmy jej tam bili brawo, że wow, wow, taki mały kraj się ogarnął. To było też wtedy spektakularne, chociaż może nie tak bolesne i nie tak widoczne jak Grecja.
Tamte historie to były bardziej związane z tym, co się działo w systemie bankowym i okazało się, że w niektórych krajach te systemy bankowe są tak rozbudowane, rozrośnięte, że jeśli jakiś bank wpada w tarapaty, to żeby go uratować, znaczy są dwa wyjścia, albo go nie ratujemy, albo go ratujemy. Jak go nie ratujemy, to on jest tak duży, że zawali się cała gospodarka, bo to jest bank, który kredytuje całą masę przedsiębiorstw tak naprawdę, tak?
Too big to fail.
I w momencie, w którym ten bank miałby zniknąć, dokładnie, too big to fail, oznaczałoby to, że cała masa niewinnych przedsiębiorców traci swoje linie kredytowe, swój kredyt obrotowy i jest tak zwany cash crunch wszędzie, czyli wszystkim brakuje gotówki, tak, bo bank się zamknął, więc nie można do tego dopuścić i trzeba ten bank uratować. I żeby uratować całą gospodarkę, ale ten bank jest tak duży i potężny, że żeby go uratować, potrzeba jakichś kolosalnych pieniędzy i przez to niektóre państwa, jak Islandia, właśnie wpadły w dość poważne tarapaty. Ale to wychodziło od banku.
Deutsche chyba miał taki case też, nie?
To nie było bankructwo państwa, tylko bankructwo banku, który potem trzeba było ratować.
Jasne. Ale na tyle duże. Deutsche miał podobne wyzwania, prawda? W Niemczech, o ile dobrze pamiętam, że tam też było takie zawirowania, że to właśnie mówiło się, że to jest na tyle duże, że trzeba tym zupełnie inaczej zarządzić.
W pewnym momencie była taka panika na rynku, że właściwie nikt nie był pewien żadnego banku w Europie i wszyscy się bardzo nieufnie na siebie patrzyli, bo nagle się okazało po tym Lehmanie, że banki potrafią mieć poza bilansem całą masę różnych zobowiązań związanych z różnymi kontraktami terminowymi, tak zwanymi derywatami, tak, instrumentami pochodnymi,
Hipotekami.
I te banki hipotekami tam i papierami wartościowymi opartymi <laughs> o spłaty comiesięczne rat z tych hipotek, tak?
Tak. Tak.
I tak dalej. Piętrowe układanki instrumentów finansowych. Bardzo to wszystko jest skomplikowane i zaawansowane. Na tyle zaawansowane, że Standard & Poor's, który wystawiał ratingi tym instrumentom, potem się okazało, że chyba sam do końca nie rozumiał, na czym polegają te instrumenty i sam dał się też zrobić w konia. Tak poważna agencja nie powinna się dawać robić w konia. W systemie bankowym jest tak, że codziennie banki pożyczają sobie nawzajem miliardy dolarów czy euro i wtedy była taka sytuacja, że przez kilka dni nie pożyczały sobie, bo się bały, że jak pożyczą, to już nie dostaną z powrotem, bo nie znasz dnia ani godziny.
Mhm.
W każdej chwili bank, któremu chcesz pożyczyć, może się okazać, że bankrutuje, tak? Bo po Lehman Brothers też nikt nie oczekiwał, że zbankrutuje, a nagle w niedzielę zbankrutował. W piątek był, a w poniedziałek rano się okazało, że go nie ma, nie? I nic nie możesz zrobić. Więc była taka sytuacja. Natomiast no Deutsche Bank w związku z tym w tym kontekście też, ale przede wszystkim na Wyspach Brytyjskich Northern Rock, pamiętam, że był taki bank.
Tak.
I to pamiętam takie sceny, że ludzie stali na ulicach w kolejkach do banku, tak jak taki run na bank się zrobił. Tylko że to już było jakby za późno, bo to też taki znak czasów był, wiesz, w starych czasach banki bankrutowały wtedy, kiedy ludzie przychodzili po swoje depozyty, bo się bali i chcieli szybko je wszyscy naraz zabrać i wtedy bank bankrutował, bo wszyscy chcą zabrać swoje pieniądze. Teraz to wycofywanie pieniędzy z banku nie polega na tym, że idziesz pod siedzibę banku i przez okienko, tylko robisz to w internecie i na tym polegał ten kryzys w 2008 i to wszystko szło znacznie szybciej wtedy przez to, nie?
Tylko tak, przelewasz. No ale zobacz, co było przy okazji... Tak, ale przy okazji wojny w Ukrainie i w Polsce też był taki moment, kiedy Związek Banków Polskich i nasze banki też mówili, słuchajcie, no nie da się tego w takim tempie, nie wyjmujcie tej gotówki.
To chodziło o wyjmowanie gotówki, tak.
No właśnie, albo jakby nie, żaden system tego nie dźwignie, jeżeli wy nagle zaczniecie zabierać te pieniądze, bo to było tak lawinowe. Ale dziś...
Ale jednak nasz system to wytrzymał, no bo ludzie wypłacili bardzo dużo gotówki, więcej niż zwykle i nic takiego wielkiego się nie stało.
Tak. Zobacz, nawet w tej audycji często pojawia się KNF jako taki strażnik i nasze banki dzisiaj mają się całkiem nieźle, w ostatnim okresie szczególnie. Mam wrażenie, że ten system jest całkiem nieźle ustabilizowany. Natomiast słyszałem u naszych kolegów chyba w Financial Timesie taką informację, że teraz, kiedy pojawiła się ekipa deregulacyjna w Białym Domu, a był taki case świeżutki kilku banków takich mniejszych w Stanach Zjednoczonych, które miały duże kryzysy w ostatnim czasie.
Mhm.
No i pojawiło się po tym znów takie uregulowanie, a dzisiaj znowu zaczyna się w Stanach Zjednoczonych przy okazji Bitcoina i innych taka historia o tym, że słuchajcie, może się wycofajmy. I jest bardzo proste nawiązanie do tego Lehman Brothers, że w sumie niby dawno, ale jednak niedawno, tak ogromny kryzys i jak niewiele się nauczyliśmy albo jak niewiele daliśmy sobie czasu, żeby nie popełniać tamtych błędów, żeby nie pozwalać na bardziej ryzykowne instrumenty finansowe, współcześnie mając w pamięci, jak to wtedy się skończyło.
No ale to ludzie tak mają, no i zawsze tak mieli i zawsze tak będą mieć rzeczywiście, że jest tak, że jest jakiś krach, wprowadzane są Regulacje. Te regulacje krępują ruchy bankom, przez co te banki trochę mniej zarabiają, bo nie wszystko mogą. Powstaje lobby, które mówi: znieśmy te regulacje, bo przez to mniej zarabiamy, bez tych regulacji zarabialibyśmy więcej. W Stanach Zjednoczonych akurat, czyli w najważniejszym kraju kapitalistycznym na świecie, takie argumenty znajdują posłuch i są ważne. Więc potem się to dereguluje, ułatwia się bankom funkcjonowanie. One wtedy wymyślają nowe sposoby zarabiania, nowe instrumenty finansowe, bardzo ryzykowne. Wymyślają nowe sposoby na to, żeby to ryzyko rozkładać na więcej podmiotów. Robią tak zwaną inżynierię finansową i wszystko to wygląda elegancko i zarabiają rzeczywiście coraz więcej i to trwa, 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 aż się rozwala w końcu. Przez jakiś powód, którego nikt nie przewidział wcześniej. No i jak się rozwali, znowu kryzys, znowu regulacje i to tak jest <laughs> cyklicznie. Więc pewnie masz rację rzeczywiście, to, co teraz się mówi w Stanach o deregulacji, pewnie za jakiś czas doprowadzi do następnego kryzysu, ale nie w tym roku, nie w przyszłym, tylko kiedyś tam.
Jasne.
Wracając do pytania widza, czy Polska zbankrutuje, bo tak odpłynęliśmy dość szybko, nie?
No. No troszeczkę pokazaliśmy szeroki kontekst, bo ja mam nadzieję, że nie.
Nie, znaczy absolutnie nie ma co do tego żadnych obaw w tej chwili, żeby Polska miała zbankrutować. W Polsce rośnie zadłużenie, to prawda, ale na tle świata wcale nie jest wysokie. Jesteśmy w okolicach 60% PKB. Wprawdzie mamy w konstytucji zapisane, że nie może być więcej niż 60% PKB, więc okej, będziemy mieć problem z konstytucją, ale to nie oznacza bankructwa państwa. To jest tylko problem z zapisami w konstytucji. Te zapisy można obchodzić, bo z tej definicji polskiej długu publicznego można wyciągnąć pewne rzeczy poza nawias i mówić, to nie jest dług publiczny według polskiej definicji.
I nagle tak jest.
Do tego jest definicja unijna, której nie da się obejść i według definicji unijnej ten dług jest troszeczkę wyższy. Natomiast to są nadal poziomy bezpieczne poniżej średniej w Unii Europejskiej. Mamy bardzo wysokie zadłużenie w związku z wydatkami wojennymi i nie tylko. Z tym, że obniżyliśmy podatki dochodowe parę lat temu i tak dalej. I ten deficyt przekracza 6% PKB i jest bardzo wysoki. I to jest, można powiedzieć, problem. Ale są plany, żeby ten deficyt ograniczać. Jest taki łatwy sposób, żeby sobie sprawdzić, czy nas stać na to zadłużenie, które jest w tej chwili, czy nie stać. Trzeba z jednej strony sprawdzić, jak szybko rośnie gospodarka, czyli jaki jest nominalny wzrost PKB, a nie realny. W mediach zawsze słyszymy o realnym wzroście PKB, więc trzeba wziąć ten realny wzrost i dodać do tego inflację, która jest w danym roku. W Polsce w tej chwili ma być, w tym roku ma być jakieś 3,5 realnego wzrostu procent i inflacja ma być w okolicach 3,5-4% na koniec roku. Weźmy 3,5 i 3,5, to jest razem 7, tak?
7.
Więc z jednej strony nasza gospodarka nominalnie urośnie pewnie o jakieś 7% w tym roku i do tego porównujemy rentowność obligacji, jaka jest na rynku, czyli rentowność polskiego długu.
Czyli po ile się zadłużamy?
Ile musimy płacić odsetek od naszego długu rocznie. I ta rentowność na rynku jest w tej chwili gdzieś tam w okolicach 5%.
Średnio polskiego długu w polskim złotym. Gdyby ta rentowność była wyższa niż tempo wzrostu nominalne, to byłby problem. To byłby problem zwłaszcza wtedy, gdyby to była stała sytuacja, że cały czas co roku jest taka, tak? My mamy w tej chwili gospodarkę, która urośnie o 7%, rentowność długu 5%, nie ma żadnego problemu.
No tak, ale wiesz, dzwony w Japonii, dzwony w Stanach biją na alarm, więc to myślę, że to jest właśnie to takie chybotanie się globalnego rynku po prostu.
Robimy to. No ten rynek się chybocze raz na jakiś czas, oczywiście no, jest wolny rynek, jest na nim ryzyko. Ostatni raz była taka groźna sytuacja, jak była Liz Truss w Wielkiej Brytanii, tam 2, 3, 3 lata temu i było to wielkie zamieszanie właśnie na rynku brytyjskim, wystrzał obligacji brytyjskich i w ślad za brytyjskimi wszystkie inne poszły i wtedy przez chwilę rentowność polskich obligacji była w okolicach 8-9%.
Sekundę to trwało, ale była.
I jakby tak zostało, to rzeczywiście byłby poważny problem, ale to trwało parę dni i się uspokoiło, nie? Więc dopóki ta rentowność jest w okolicach 5, a my rośniemy o 7, to naprawdę, znaczy to matematycznie nie ma takiej możliwości, żeby nas to doprowadziło do bankructwa. To jest tylko kwestia, jak dużo nas kosztuje obsługa tego długu. Ta obsługa może nas kosztować mniej albo więcej. Kiedyś kosztowała nas dużo, potem kosztowała nas prawie wcale, bo były zerowe stopy procentowe, a teraz kosztuje nas więcej niż poprzednio, ale wcale nie więcej niż kilkanaście lat temu. Więc to jest oczywiście problem, bo to jest obciążenie budżetu, ten dług się robi trochę droższy, ale znowu to nie oznacza, to nie prowadzi nas do bankructwa. To po prostu musimy więcej wydawać, tak jakbyśmy mieli w gospodarstwie domowym wyższe raty od kredytu, ale nadal te raty są mniejsze niż to, ile zarabiamy. Nadal nas stać na te raty, tyle, że więcej nas kosztują, nie?
Powiedziałeś mądre zdanie, że tak naprawdę za każdym razem, jeśli mówimy o bankructwie kraju, to to jest decyzja polityczna, a nie ekonomiczna.
Tak.
I też myślę w kontekście tej obsługi długu, czy w ogóle tego, jak wygląda oprocentowanie tych obligacji, które staramy się sprzedawać. Tu z kolei też właśnie dotykamy bardzo często obszarów politycznych, bo to jak oceniany jest kraj, jak oceniane jest ustawodawstwo, jak oceniana jest groźba ewentualnego rozwalenia trójpodziału władzy i tak dalej, to wpływa na to, jaka jest rentowność tych obligacji.
Mhm. Tak.
Tutaj te czynniki są bardzo blisko siebie.
Tak, wiesz, generalnie historycznie patrząc na to, tak właściwie jednym z najważniejszych zadań państwa, poza zadaniami obronnymi, zawsze było to, żeby jakoś zarządzić tymi finansami. Po to te państwa powoływano od najdawniejszych czasów i po to one funkcjonowały. Więc oczywiście te kwestie wszystkie finansowe są w centrum zainteresowania każdego państwa, zawsze, tak. To nie jest nic nadzwyczajnego i to nie jest nic, co się teraz pojawiło, to zawsze tak było.
Skala jest inna, bo dyskutujemy o potencjalnym niebezpieczeństwie w kontekście finansów Stanów Zjednoczonych, więc nagle wszyscy myślą sobie, wow, jak oni, to co się będzie działo z innymi krajami, stąd pewnie to pytanie o bankructwo Polski.
A, jeszcze tylko dodam, w kontekście polskiego bankructwa. My jesteśmy zadłużeni w złotych. Zadłużenie zagraniczne w Polsce to jest jakieś tam 20-25% całego zadłużenia, a z drugiej strony mamy ponad 200 miliardów euro rezerw walutowych. Jesteśmy super zabezpieczeni od tej strony. Naprawdę, to musiałoby To jest nierealne w tej chwili, żeby Polska miała bankrut. Może mieć problemy z wysokością kosztów obsługi tego zadłużenia, ale żeby bankrutować, to jest w tej chwili absolutnie niewyobrażalne.
Szanowny widz i słuchacz zadowolony z odpowiedzi, to bardzo się cieszę, bardzo dziękujemy za dziś, panie Rafale też.
Dzięki.